Twój czas jest bezcenny. Biznes może ci go zabrać tylko na jakiś czas lub na zawsze. To od ciebie zależy, czy będziesz budował firmę po to, żeby wzbogacić swoje dotychczasowe życie w różne ciekawe doświadczenia, czy po to, żeby zostać niewolnikiem swojego biznesu. Tak jakbyś miał jednoosobowe gospodarstwo rolne. Znam ludzi, którzy w firmach spędzili większość swojego życia, a którzy nawet nie mieli czasu na hobby. Na wakacje też specjalnie nie jeździli, ponieważ czas przeznaczony na coś innego niż firmę uznawali za stracony. Z całym szacunkiem dla nich i ich dokonań. Tylko po co to? Czy nie lepiej budować mniejsze majątki, ale więcej z tego życia skorzystać? Owszem, pracujmy, bo nudne jest życie rentiera, ale wydawajmy pieniądze. Kupujmy sobie za to fajne wspomnienia. Korzystajmy z tego życia teraz i nie odkładajmy tego na starość, bo kiedyś możemy żałować tego czasu, który tak szybko upłynął, a drogie zabawki nam tego nie zrekompensują.